Witajcie! Jakiś czas temu otrzymałem do testów bardzo fajny zestaw od Thermaltake. Są to flagowe produkty, czyli klawiatura i myszka z serii Level 20. No i klawiatura będzie za kilka dni, jeszcze chwila cierpliwości. Co ciekawe, klawiatura ma przełączniki Razer Green, więc warto poczekać. Natomiast dzisiaj będzie myszka, ale są to produkty tak zwane flagowe, dlatego też nie są to akcesoria najtańsze, za to najwyższej jakości. Ale wszystkie plusy i minusy poznacie w dzisiejszej recenzji. Ceny sprzętów Thermaltake'a macie jakby co w linku w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Dzisiaj będę miał dla Was taką właśnie myszkę Thermaltake Level 20 RGB, solidna myszka gamingowa. O dziwo, nie spod szyldu Tt eSports, czyli takiego gamingowego typowo odłamu Thermaltake'a, ale spod szyldu typowo Thermaltake'a. Mamy bardzo ładny, świecący kartonik z wizualizacją myszki, myszka nieprofilowana, czyli uniwersalna i mamy kompatybilność z różnymi systemami podświetlenia, czyli można po prostu całość synchronizować z naszą płytą główną. 50 milionów klików, przełączniki Omrona tutaj zastosowano, 16,8 miliona kolorów, czyli takie pełne, prawdziwe RGB i można tutaj się przełączać bez software'u nawet. Mamy Pixarta PMW 3389, więc nawet 16 000 dpi, bardzo dobry, rewelacyjny sensor i kompatybilny z systemem TT RGB+. I także tutaj jest wspierane AI Voice Control, czyli kontrola akcesoriów poprzez komendy głosowe. Zobaczcie, mamy tutaj opis tej myszki, poszczególne przyciski, 8 przycisków jest łącznie i w zestawie poza myszką, która jest bardzo fajna, ale to za chwilę mamy dwie naklejeczki, mamy gwarancję i instrukcję. Jest info, że mamy tutaj software, więc go sobie do testów też pobierzemy, przetestujemy. I ostatnia rzecz to jest taki woreczek do przechowywania czy transportowania myszki. No i przed nami sam gryzoń, który powiem Wam, że wygląda naprawdę fajnie. Już nawet jak jest wyłączony, więc to już sporo mówi. Od spodu mamy dwa naprawdę wielkie, świetnej jakości ślizgacze i jest sensor. Myszka chropowata od spodu. Po bokach mamy plastik, ale taki bardzo dziurkowany, żeby poprawiał on nasz chwyt. Po drugiej stronie to samo. Myszka jest uniwersalna, więc mamy przycisk z jednej, jak i z drugiej strony możemy przełączać sobie na tryb prawo i leworęczny. Co ciekawe, te przyciski boczne nie są tak umieszczone jeden obok drugiego, jeden z przodu, a drugi już bliżej tyłu korpusu. Bardzo ładne, matowe tworzywo, lekko wyprofilowane przy końcach, tak zagięte w górę, tu przy brzegach przyciski główne, zobaczcie sobie, tak to właśnie wygląda. No i myszka jest dość długa i ma trochę uniesiony tył. Jest ciekawie to wygląda. Mamy rolkę, która wystaje dość sporo, kręci się bardzo precyzyjnie z takim przyhaczaniem, jest gumowana i działa jako przycisk. Przełącznik DPI, I przyciski główne, powiem Wam, że działają miękko. Przewód zakotwiczony bardzo dobrze, przewód jest dość cienki i elastyczny. Mamy tutaj taką opaskę do spięcia nadmiaru. Jest pozłacany wtyk z logo TT. No i jak włączymy tą myszkę, to dzieje się magia, po prostu te diody są obłędne. Bardzo dużo jest tego światła, ponieważ te elementy LEDowe są bardzo szerokie. Logo TT i tutaj aż do przodu, plus rolka. Jak widzicie, sporo tego jest, naprawdę sporo. Wygląda to bardzo ładnie, ale co jak możemy skonfigurować, to będzie w części testowej. Ślizgacze sprawują się, jak widzicie, bardzo dobrze. Myszka po prostu płynie, pomimo że wydaje mi się dość ciężka, ale zważymy ją sobie w dalszej części recenzji. Jeśli chodzi o rozmiar, to ta myszka jest całkiem spora, zobaczcie, prawie 130 mm na długość i jakieś 65 na szerokość. Do tego jest też całkiem wysoka. Tutaj nawet osoby o dużych dłoniach powinny być zadowolone, ponieważ myszka jest spora, jest bardzo wygodna, jeśli chodzi o klasyczny chwyt typu palm grip, natomiast można ją użyć także do claw, chociaż do claw według mnie bardziej nadają się troszkę mniejsze myszki. Natomiast zobaczmy sobie, jak to wszystko działa w praktyce. Do pierwszego przycisku mamy bardzo dobry dostęp i bardzo delikatnie klika. Ten drugi już jest bardziej z tyłu i klika tak, również bardzo fajnie, z wyczuwalnym oporem, z wyczuwalnym momentem aktywacji. Ten z przodu jest po prostu mniejszy, lżej się wciska, a ten z tyłu stawia troszkę większy opór. To samo z drugiej strony, dokładnie tak samo te przyciski działają. Teraz rolka. Bardzo precyzyjny ruch, ładnie przyhacza, działa też lekko jako klik i przełącznik na górze myszki. Jak widzicie, przy okazji zmienia efekty LEDów. Jego funkcję możemy sobie skonfigurować oczywiście. I przyciski główne, długie, dobrej jakości, leciutki, miękki klik. Naprawdę minimalną siłę trzeba przyłożyć, żeby kliknąć przy pomocy tej myszki. Natomiast powiem Wam, że dystans przebyty przez ten przycisk do przełącznika jest bardzo, bardzo mały. Jak niektóre myszki wciskamy, wyraźnie ten przycisk idzie w dół i dopiero się aktywuje. Tutaj wystarczy dotknąć i mamy aktywację. Tak więc bardzo leciutko to klika i klik jest bardzo miękki. To nie jest ani zaleta, ani wada, to jest po prostu cecha. Dlatego Wam to sprawdzam i mówię moje wrażenia, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać. Ponieważ nie każdy na przykład lubi takie delikatne dotknięcia, żeby aktywowały myszkę. Jak ktoś lubi, żeby ten klik był taki solidny, z mocnym momentem aktywacji, no to akurat nie ta myszka. To jest po prostu tak, jak powiedziałem. To na tyle, jeśli chodzi o samą prezentację. Przechodzimy do testów. No dobrze, za chwilkę zrobimy test. Na początek driver. Myszka przede wszystkim ma aż 6 profili do przełączania. Mamy też tutaj Dość zaawansowany software, natomiast pod względem wyglądu tego designu powiem Wam, że tak średnio mi przypadł do gustu. I do testów ustawiłem trzy wartości, 1000, 3000 i maksymalna to 16 000 dpi. Przy tym sensorze bez problemu ustawicie sobie 100 dpi. Jeśli ktoś by tak niskiego potrzebował, to nie ma problemu. Częstotliwość próbkowania, zobaczcie, mamy aż do 2000 Hz. Poza standardowym 1000 mamy 1500 i 2000. Mamy też prędkość reakcji przycisków i zakładkę Angle Snapping włączony, wyłączony. Zakładka Customize, czyli sobie tutaj przypisujemy funkcję myszki, na przykład domyślnie tutaj na tym przycisku, którym ja zawsze zmieniam DPI, mieliśmy ustawione przełączanie profili, więc ja sobie ustawiłem na te boczne 7 i 8 DPI góra-dół do testów. Mamy zakładkę do nagrywania makr i właśnie tą zakładkę Performance, którą widzieliśmy, a jeszcze jest zakładka Lighting. Właśnie zmniejszymy troszeczkę oświetlenie. Klawiatura Thermaltake Level 20 też, jak widzicie, leży na biurku, też będzie testowana zaraz po myszce, więc odrobinka cierpliwości. No i tak, co do myszki możemy skonfigurować sobie osobno logo TT, osobno scrolla i osobno lewą i prawą stronę. Więc każdy z tych elementów na dobrą sprawę może sobie inaczej świecić. Możemy każdy z tych elementów ustawić sobie troszkę inaczej. Musimy kliknąć Apply i to niestety za każdym razem, przy każdej strefie. Więc możemy te strefy sobie tutaj dowolnie konfigurować. Niestety światło studyjne przekłamuje ten kolor. Mamy w tej chwili intensywny, różowy kolor. Nie żebym lubił, po prostu tak do testów. <laughs> Możemy też zrobić opcję Sync All Areas i zadziała to na wszystkie strefy. Możemy też ustawić na Temperature, czyli nam tutaj będą pokazywały się kolory w zależności od tego, jaka jest temperatura procesora. Jest także Music Mode. No i odpaliłem muzyczkę i dzieje się nam coś w tym stylu.
Where the stars are bound, it doesn't really matter, 'cause you're here with me now. It doesn't really matter.
No i tak po kolei jadąc, to mamy static, to wiecie, stały kolor. Następna opcja to pulse. Możemy oczywiście wybrać prędkość efektu. Następny efekt to blink. Możemy też ustawić sobie randomowe kolory przy tych efektach. Wave. Wave wygląda tak, całkiem fajna fala RGB. I możemy ustawić prędkość efektu, jak i jasność. I wybrać też kierunek. RGB Spectrum to jest taka płynna przemiana kolorów. Teraz efekt Raindrops. To jest coś takiego, też bardzo przyjemny efekt. Jeszcze lepiej wygląda w trybie random. No i ostatnie, co mamy, to Snake. No w tym przypadku bardzo szybki ten wężyk. Spowolnimy to sobie. To apply trzeba kliknąć, ale reakcja jest prawie natychmiastowa, więc nie trzeba tak długo czekać jak w niektórych myszkach w przypadku software'u. Tak więc LEDy tej myszki są naprawdę super. Powiem Wam, że nawet bardzo ciężko mi tutaj tak ustawić kamerę, żeby pokazała soczystość i jakość tych kolorów, <laughs> więc po prostu weźcie poprawkę, że na żywo to wygląda jeszcze lepiej. I sprawdzamy interpolację 1000 dpi brak, 3000 dpi, świetnie. I na 16 tysiącach mamy taką bardzo minimalną interpolację, ten ruch jest bardzo, bardzo szybki. Podkładka twarda na 1000 brak, na 3000 brak i na 16 tysiącach tak samo taka bardzo delikatna interpolacja. A jak jest z precyzją tego ruchu, zostajemy na podkładce twardej, czyli te ruchy są szybsze, ale też tutaj nic złego się nie dzieje, bardzo ładnie na 1000. 3000 szybki ruch, ale też nie powstają jeszcze żadne anomalie. I 16 tysięcy ruch będzie mega szybki, jest mały spadek dokładności, nadal kontrola jest bardzo duża, tym bardziej na tak szybkiej podkładce. No i podkładka miękka, czyli ruch będzie dużo wolniejszy, bardziej precyzyjny. Żadnego angle snappingu, bo mamy wyłączony. 3000 dpi, bardzo precyzyjne, dobre ruchy. I nawet na 16 tysiącach jest tutaj duża precyzja, więc naprawdę ok. No i sprawdźmy, czy jak włączymy sobie ten angle snapping, cyk, to czy nam coś się tutaj wydarzy. Tak. Zdecydowanie większy angle snapping, nie taki jeszcze ekstremalny, ale da się takie proste kreski w miarę narysować. Do gier nie polecam tego włączać. Tak więc nawet przy próbkowaniu 2000 Hz ta myszka działa naprawdę dobrze. Teraz pytanie, ile ta myszka waży, jest duża i wydaje się dość ciężka. Około 110 gramów, więc myszka faktycznie już taka wagi średniej. Natomiast nie mamy żadnego przełącznika do parametru LOD. Sprawdźmy, jak on jest wysoki. No i dobrze, na jednej płycie jeszcze trochę działa, a na dwóch myślę, że już nie będzie dokładnie. Czyli to LOD jest tutaj jak w takich sensorach ustawione na około 2 mm. Na podkładce twardej na dwóch też nie działa. Natomiast jeszcze taka ciekawostka, możemy sobie tutaj myszkę zsynchronizować z klawiaturą, jeśli mamy taki zestaw. I wtedy to wszystko, jak widzicie, może działać razem. Też to wygląda super. Nawet to wszystko działa także z systemem Razer Chroma. Ok, sprawdzamy sensor. Na początek 1000 dpi. Bardzo duża precyzja. Minimalne opóźnienia, praktycznie ich nie ma. To jest po prostu najlepszy sensor świata, więc to nam coś mówi. Ten sensor nie może źle działać. Przestawiam na 3000, już znacznie większe tempo poruszania się w grze. Dla mnie już nie moja bajka, prawdę mówiąc, za szybko, za duża czułość, ale jak widzicie, precyzja sensora nadal nienaganna. Jeśli chodzi o test 360 stopni, nic się absolutnie nie dzieje. Na 1000 dpi Możemy dynamicznie się rozglądać, natomiast na 3000 będzie bardzo duża prędkość, ale jak widzicie, sensor nie wariuje, nie ma prawa. Ten sensor to jest po prostu idealne narzędzie do grania. Tak więc w grach ta myszka sprawdza się świetnie. No dobrze, czas na podsumowanie. Powiem Wam, że moim zdaniem ta myszka się firmy Thermaltake po prostu udała. Jako model flagowy dumnie reprezentuje sprzęty tej marki, ponieważ jest wykonana z wysokiej jakości materiałów, jest bardzo wygodna, jest uniwersalna, ma świetne LEDy. Oprogramowanie, które nie do końca jest takie świetne, ale da się tam wieloma rzeczami jednak zarządzać. No i mamy rewelacyjny, dokładny sensor 3389 i do tego próbkowanie nawet do 2000 Hz, więc jest to typowo myszka dla najbardziej wymagających graczy, jednocześnie nie najtańsza, ale też bywają myszki, które są jednak droższe. Tak więc jeśli Wasz budżet pozwala na akcesoria w takiej troszkę wyższej cenie, no to jak najbardziej jest to myszka warta polecenia. No i mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała. Jeśli lubicie moje filmy, możecie wspomóc kanał w trzech prostych krokach. Po pierwsze, zostawić łapkę w górę, po drugie, zasubskrybować mój kanał i po trzecie, po prostu oglądać dalej moje filmy, za co będę bardzo wdzięczny. Pozdrawiam Was, cześć!